Dobra, słuchajcie, ja walczę twardo ze Skodą. Skoda Fabia, ciach. Ale nie jest to ta srebrna Skoda, co nie zapłaciła pani. Nie, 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 nie. Co się dzieje na tą chwilę? Do kompresora powinien dochodzić plus i masa. Te dwa przewody powinny dochodzić. Dochodzi tylko masa. Plus, to Wam też pokażę, bo bardzo fajna ciekawostka. Jakbyście podpinali sobie taką próbówkę LEDową, no to powiecie, że plus jest i będziecie kombinować, cudować i szukać czegokolwiek innego. Musicie sprawdzać plusa najlepiej jakąś żarówką. Nawet W5W, 5-watową, coś takiego. Ja Wam pokażę. I przez żarówkę oczywiście pokazuję, że napięcia nie mamy. Co to jest za przewód? Ten przewód oczywiście leci sobie od kompresora tu, tu, tu. Tu jest jedna wtyczka, potem leci sobie tu, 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 tu. Wskakuje nam do środka i leci do bezpośrednio całego panela sterowania klimatyzacji. Panel sterowania klimatyzacji oczywiście się podświetla, załącza, tak jakby niby działał, ale napięcia nie mamy z tego właśnie włącznika. Na wszystkich bezpiecznikach napięcia są, wszystko jest, ale z tego wyłącznika najprawdopodobniej nie idzie nam sygnał, więc szukamy dalej. To jest na tym etapie. Tam Marcel oczywiście już robi następne auto z klimatyzacją, to już nie powiem Wam, to jest drugie, trzecie? Drugie, trzecie, a jeszcze chyba z cztery są na klimatyzację. Także ja tutaj walczę twardo ze Skodą, zrobimy ją na pewno. Niepotrzebnie została wymieniona, co ja gadam, niepotrzebnie został wymieniony kompresor klimatyzacji, już drugi, bo cała usterka jest w elektryce, a nie w jakimś tam kompresorze. A wystarczy tylko po prostu najnormalniej w świecie sprawdzić sobie napięcia, czy one dochodzą. Jeżeli nie dochodzą, no to dlaczego szukamy winnego kompresora, jeżeli to jest winna instalacja elektryczna? Dobra, no oczywiście szukamy, jak znajdziemy, zaraz Wam pokażę. Dobra, słuchajcie, Skoda. Doprowadził mnie ten przewód oczywiście do czego? Tutaj do panelu nawiewu. Mamy ten przewód tutaj bezpośrednio i on idzie oczywiście od panelu nawiewu. Leci sobie tam, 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 tam i wchodzi do kompresora. I tam ta cała instalacja odtąd do kompresora wygląda na sprawną. Nie tak niziutko, dobra. Fabia, słuchajcie. Mam tutaj próbówkę. Podpinamy się do wtyczki od kompresora. Ona później jeszcze tam się łączy. Masę mamy. Plus, zobaczcie jaki mamy, ale słaby. Nie patrzcie kontrolką taką, szczególnie LEDową, bo będzie was oszukiwała i nie wejdzie. Weźcie sobie najlepiej zrobioną kontrolkę z żarówki. Ja mam taką przerobioną z żarówki. Wpinam się tutaj w jeden szpilorkiem i wpinam się tutaj w plus. Widzicie? Nic nie świeci. Nie ma. Nie ma napięcia, tak? Więc trzeba najpierw to udrożnić. Zrobić, przywrócić do napięcia. Podejrzewam na 90%, że ten przekaźnik, który tutaj się znajduje... Dobra, możesz zgasić.
Ten tutaj przekaźnik będzie trzaśnięty. Podmienimy go sobie teraz i zobaczymy, czy pokażą nam się napięcia. Ok. Jedna wtyczka, druga wtyczka. Gdzieś mam przekaźnik. Oczywiście ze słynnej Skody Fabii. Przydał się. Bardzo się przydał. Dobra. Wpinamy się tutaj. Cyk. Cyk. Mamy wpięty nowy przekaźnik, tak? I co? Prosimy o uruchomienie z powrotem pojazdu. Więc ja się wpinam tutaj do... A, spadło. Chyba żarówka nie działa. Chyba spalona. Dobra, zaraz zobaczymy. No chyba mi się żarówka spaliła i nie mogę wam pokazać. Dobra, zobaczcie, jest lepszy plus. Dobra, słuchajcie, musieliśmy tutaj oczywiście sobie cały panel rozebrać w tej Skodzie, dlatego że stąd mi to zasilanie takie dziwne wychodziło, ale już żeśmy sytuację opanowali, już mamy klimę sprawną. Co się okazało? Oczywiście pokażę wam później, jak najpierw to wszystko poskładam, bo jak widzicie, musiałem całe te tunele, wszystko tutaj porozbierać, powyciągać, żeby dojść do tego, co tutaj się wydarzyło. A przede wszystkim zacznijmy od tego początku, że klient już drugi kompresor zakładał. Ogólnie oddali do regeneracji kompresor, niby oryginał, tam go wam pokażę, tylko pokażę wam jeszcze, co się tam wydarzyło w ogóle z tym kompresorem. Tutaj był naprawdę zbieg awarii, chyba ze 3 punkty. Także tak, 3 punkty awarii mieliśmy na tym aucie, nie chciało to wystartować, ale już mamy ogarnięte wszystko i klima startuje. Startuje i nawet chłodzi. Dobra, ale oczywiście jak tu poskładam środek, pójdziemy na zewnątrz, będziemy składać z zewnątrz, to ja wam wszystko pokażę, co tutaj siedziało. Mało tego, Boże, siadzia. No siedziało, słuchajcie, wybaczcie mi, bo ja się tu spieszę. Klienta mam zresztą obok. Może spróbujemy go nagrać, żeby potwierdził wam, bo od podstaw widział całą tą naprawę, także okej, działam dalej. Dobra, środeczek mamy poskładany. Teraz szybciutko składamy tutaj. Dlaczego to rozbierałem? Słuchajcie, przede wszystkim dlatego, żeby sprawdzić tą instalację, ten zielono-czarny przewód, bo on bardzo często Wam potrafi tutaj na wysokości rozrusznika paść przy wtyczkach, to oczywiście jak go podniesiemy, to zobaczymy, ale tutaj w tym miejscu też potrafi paść. Marcin, tu jeszcze trzeba gazownika przykręcić.
Jeszcze gazownika odkręciłem. No, także klient będzie zadowolony?
Tak.
Tak?
Tak, teraz już tak.
<laughs> Że zostawił tyle pieniędzy? <laughs>
Będzie nas miło wspominał.
Jeszcze nie wie ile.
Nie, słuchajcie, bo ja wam chyba od początku nie mówiłem.
<laughs>
Klient nam zgłosił, że wymienił już drugi kompresor. I klimatyzacja przez chwilę działała, potem przestała sobie działać i nie działała. Nie wiem, czy mi się udało tam nagrać wcześniej, że nie ma zasilania, tak? Dobrze mówię?
Tak, zasilania kompresora nie było.
Tak, zasilania. Nie było zasilania kompresora, co było winne temu zasilaniu? Już wam mówię. Po prostu najnormalniej w świecie przekaźniki były trzaśnięte.
Plus kompresor miał wtyczkę.
Raz. Aczkolwiek z tymi przekaźnikami to tak bym trochę polemizował, dlatego że jeżeli ja włożyłem drugi raz przekaźnik klienta, wystartowała ta klimatyzacja, ale wystartowała tylko i wyłącznie na drugim biegu, czyli wentylator się włączał, wyłączał, włączał, wyłączał. Najprawdopodobniej były tylko styki zaśniedziałe na przekaźniku, ale oczywiście po podpięciu nowego przekaźnika wrócił nam pierwszy bieg.
Co?
Nie wiem.
<laughs> Myślałem, że na mnie skierował.
Dobra, także mamy to ogarnięte. Mamy już wszystko, napięcia mamy, ale niestety ten kompresor wymaga wymiany, dlatego że on nie daje aż tyle, co trzeba, jest dosyć słaby. Myśmy tu go, że tak powiem, stuningowali w ten sposób, że dołożyliśmy tam delikatnie 50 gram więcej po to, żeby klient chociaż mógł tydzień przejeździć, ponieważ tam, gdzie wymieniał sobie kompresor, dzwonił nawet klient przy mnie i oczywiście tamten warsztat jak najbardziej powiedział, że odda tamten kompresor, jak wróci z regeneracji.
No i cieknie.
No ten też cieknie, tak, tak. Ten cieknie, słuchajcie, to jest kompresor po regeneracji, już drugi, oryginał po regeneracji oczywiście cieknie. No i bardzo złą rzecz zrobili, mianowicie uszkodzili wtyczkę, co zobaczycie zaraz na filmie. Dobra, my składamy teraz tutaj komorę silnika, tak? Składamy, składamy i przejdziemy sobie na dół i tam wam więcej nagram.
Dobra, mów mi, gdzie ten gazownik szedł, co i jak, bo...
Aha, no i jeszcze jedna ważna rzecz, co tutaj było w tej całej klimatyzacji zrobione. Moim zdaniem troszeczkę niefajnie, bo to nawet klient nam powiedział, ale zacznijmy od początku. Jak już uruchomiliśmy tą całą instalację elektryczną, klimatyzacja się załączyła, ale ona po prostu dawała tak słabe ciśnienie, że nie była w stanie schłodzić tego pojazdu. Tam na termometrze maksymalnie schładzała do 15 stopni w tych okolicach. Już tylko przytrzymam Marcinowi, żeby mi przyczasnął palec.
Grzebalec chyba.
No dawaj, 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 dawaj. Dobra. No i dobra. Klima ruszyła, ale nie dawała odpowiedniej temperaturki, taką jak powinna dać. Dlaczego? Dlatego, że klientem zaczęliśmy rozmawiać. Klient nam przekazał informację, że chłopaki wzięli sobie strzykawkę, no i wstrzyknęli tak jedną porcję. O, tu macie klienta, żeby nie było. To ile wstrzyknęli tych porcji? Dwie. Czyli jakieś 40 gram czynnika wstrzyknęli, plus do tego jeszcze maszyną dobili. No i tutaj było więcej oleju niż czynnika w tym układzie klimatyzacji.
Więc zrzuciliśmy to wszystko z powrotem, nabiliśmy od podstaw. No i w tej chwili ona daje lepiej, ale nie jest to jeszcze, co być powinno. A mianowicie dlatego, że moim zdaniem ta regeneracja to jest tak słabo zrobiona. Wszystko, co mogliśmy, to już zrobiliśmy. Moim zdaniem niestety tu kompresor wymaga tak naprawdę wymiany albo tej porządnej regeneracji. W tej chwili nam daje na kratkę około 7 stopni. Powiecie, że już jest super? Tak, 7 stopni dla mnie jest super, ale ona tak moduluje między 7 a 8 stopni, więc nie jest to tak, jak być powinno. Słucham?
Po dodaniu gazu.
Tak, no musieliśmy ten 50 gram dostrzyknąć po to, żeby...
Obroty zwiększyć silnika, żeby się bardziej...
No to tak, to na początku, tak, no bo wiadomo, żeby sobie to wysterowało. No, działa, ale moim zdaniem ona w 100% tak na milion, milion procentów nie działa, no ale tutaj ja już nie mogę nic z tym kompresorem zrobić, bo ten kompresor jest oczywiście na gwarancji. Myśmy dzwonili jeszcze do chłopaków tam, którzy montowali ten kompresor, czy możemy troszeczkę coś tam pogrzebać w nim, dlatego że ja Wam zaraz pokażę, co tam tak naprawdę jest wynaprawiane z tym kompresorem. Więc nie chciałem tam nic ruszać oprócz tego, żeby dostać zgodę tam, kto montował, żeby nie stracił klient sobie gwarancji. No to jest dosyć ważna rzecz, tak? Bo później nie będzie mógł tego zwrócić, zamienić na inny kompresor. No i ja dzisiaj chyba masło maślane, słuchajcie, temperatura robi swoje, więc jest ciepło, to tak nie wiem, czy wy mnie zrozumiecie, czy nie, ale chyba masło maślane mówię. Co ty uważasz na to? Chyba tak, no nie? To.
Nie
Dobra, tak czy tak, ogólnie mamy pełno samochodów w dniu dzisiejszym, poniedziałek, na klimatyzację. Już nawet nie powiem wam, który to jest samochód. Jest? Nie jest. Dobra, ja poprawię. No to teraz zobaczcie. Mamy tutaj kompresor. Oczywiście on jest po regeneracji, to jest oryginalny kompresor, bo widać, jak ładnie tutaj ktoś naklejeczkę dawał, tak? Obcinał później przed piaskowaniem. Po piaskowaniu obcinał. No i oczywiście, żeby było widać, że tutaj mamy kompresorek, jakieś numerki kompresorka. Dobra, ale to nie o tym. Co wam chcę pokazać, zobaczcie. Po pierwsze, że tutaj sobie cieknie, a tak będzie widać lepiej. Tutaj mamy stąd wyciek, to jest jedna rzecz. A druga ważniejsza rzecz, zobaczcie, to jest wtyczka. Ta wtyczka jest połamana. Tutaj dwa piny są na wierzchu, tak? To było delikatnie jakąś gumą zalane, ale nie na tyle, żeby to zabezpieczyć. I ta wtyczka była tutaj wsunięta w tą swoją prowadnicę metalową. Tu mamy metalową prowadnicę. No i oczywiście co robiło? Latało sobie po tym i wykonywało tylko i wyłącznie zwarcie. To była następna usterka w tym pojeździe. Oprócz tego tutaj macie już zamontowany przekaźnik nowy, tak? To jest z tej srebrnej Skody, a tutaj mamy stary. Tak jak mówię, na początku w ogóle nie wystartowała. Podmieniliśmy na nasz ten przekaźnik. Od razu automatycznie wystartowała. Znaczy wystartowała to za dużo powiedziane. Tutaj na tej wtyczce pojawił mi się już oczywiście prąd, bo wcześniej go nie było. Tak, na tej wtyczce ładnie, o to będziemy poprawiać jeszcze te wtyczki ładnie, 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 bo to nie możemy tak zostawić, to nie może tak brzydko być.
<clears throat> Dobra, tutaj tak sobie poprawimy. Na tej wtyczce pojawił mi się prąd, oczywiście dochodząc tutaj dotąd. No i tutaj zniknął już w tej wtyczce, bo się okazało, że tutaj mamy zwarcie to raz, a dwa to jest na tyle wyłamane. Potrzymaj na chwilkę.
No.
Coś Wam pokażę. No to i tak będziemy zabezpieczać zaraz całą tą wtyczkę. Tylko wypnę. Ok. O. Tu na tych, nie dość, że było zwarcie, to jeszcze to po prostu nie dolegało, bo zobaczcie, tam też jest pin wyłamany. Ja nie wiem, czy wy to tam zobaczycie, ale tam jest pin wyłamany. On sobie stawał bokiem, jak ktoś wtyczkę dopinał, no to nie stykało, nie było kontaktu. Dobra, będziemy musieli to ładnie zrobić, żeby to miało ręce i nogi. A co zrobimy? No, klient ma dogadane, że będzie jechał na wymianę kompresora tego. Będzie zakładał drugi. A my tutaj się przypniemy trytytką w ten sposób, po to, żeby oczywiście to usztywnić. Ale nie będziemy już tutaj wsuwać, dlatego żeby nie zrobiło znowu zwarcia. A to zabezpieczymy po prostu albo klejem skleimy. Tak, ładnie tą wtyczkę skleimy klejem. Nie wiem, dlaczego to było tak zrobione. Ponoć tutaj powiedziano, że zrobiono. Dlaczego?
Żeby się trzymało.
Że za krótkie było? Nie wiem, nie mam pojęcia.
Tamten był krótszy kabel oryginalnie tutaj, czy nie sięgał gdzieś tam.
Ale jak nie sięgał, jak ja go teraz składam i on sięga normalnie i to jeszcze nawet ma zapasu, a zapasu.
Tam był taki, to tam jest długi, a tam był taki kikutek.
Kikutek. Nie wiem, o co chodzi. Słuchajcie, to możliwe, że ta osłona była po prostu zamieniona nie w tą stronę, tylko trzeba było odkręcić i w drugą stronę ją obrócić. Może, nie wiem, nie umiem wam odpowiedzieć teraz na to pytanie. No ale dobra, musimy to zabezpieczyć. Wymienić oczywiście przekaźnik. No i będzie wszystko funkcjonowało tak jak trzeba. Dobra, to co, my działamy i efekt końcowy. Zobaczymy się na efekcie końcowym. O, tak zrobimy. Dobrze, słuchajcie, mamy tutaj przekaźnik już zamontowany. Teraz jeżeli chodzi o ten kompresor i tą instalację, wypróbujemy, przetestujemy sobie na tej elektryce właśnie to, co nam dzisiaj pan przywiózł. O, taką puszeczkę. Ten, można powiedzieć, gumy w płynie. O. Dobra, spróbujemy tą instalację tutaj sobie zakryć, tylko wiecie co, żebym nie popsikał klientowi silnika. Niby to guma, która szybko zejdzie, ale sobie zasłonimy. No. O. Okej. Dobrze, słuchajcie, i tak ponoć mamy ze 3-4 razy ponakładać tam i zrobi nam izolację.
Damy do wyschnięcia, poczekamy chwilę i nałożymy jeszcze ze dwie warstwy tego. Dobrze, mamy elektrycznie zabezpieczone. Słuchajcie, nie wkładam to oczywiście w to samo miejsce, no bo wiadomo, zrobi zwarcie. Tak spiąłem na razie trytytką, jak to klient mówił, tak? Nie, właściciel, ten warsztat poprzedni, co powiedział, że wymieni wam ten kompresor.
Tak, wymienię.
Dobra, i tak zostawiamy zabezpieczony. Tutaj klient będzie jeszcze ten kompresor wymieniał. Czyli czekaj, bo ja teraz nie rozumiem. To jest trzeci już kompresor.
Trzeci. Oryginalny był wymieniony rok temu na drugi, to jest trzeci.
Aha. No i cały czas chodził i za chwilę przestawał.
Nie, działał, tamten działał przez rok do powrotu z Chorwacji.
Przez rok. Okej. No i ten działał tam przez chwilkę i przestał. Okej. To już wszystko wiemy. Dobra. To co? Załączamy klimę. Sprawdzamy, czy działa. Dobra. Wiatraczek na pierwszym biegu chodzi oczywiście, bo tak jak wam mówiłem, na tamtym przekaźniku chodzi tylko na drugim biegu. Czyli jak wentylator się załączył, powinna klima też się załączyć. Zaraz wsadzimy jej jeszcze tutaj termometr i sobie sprawdzimy. I jak tam coś wieje, nie wieje?
Wieje już zimne.
Już zaczyna wiać zimne, tak? No wiadomo, że to chwilkę będzie musiało podziałać sobie. O, ale widzę, że mamy tendencję spadkową. Czyli działa, załącza od razu. Dobra, słuchajcie, ja nie będę zanudzał, bo bym musiał chwilkę tu postać z tym, żeby to wam pokazać, że zbija tą temperaturę. Musicie mi uwierzyć, no widzicie sami, że zbija. Zbija, zbija, będzie zbijać. Dobra, to co? Mamy to ogarnięte. Następna Fabia uratowana, a dokładnie klimatyzacja. Ja dziękuję wam serdecznie za uwagę i zapraszam do następnego filmu. Pozdro!